Siemanka, siemanka, no. I tutaj jest śmietankowy kundel, jak się domyślacie. I witam was w Minecrafcie.
Ej, zrobiłeś tam wszystko?
No. I znaczy nie tam nie robiłem. I siemanka tutaj. Aj.
Ty to nagrywasz?
No. Dopiero się załapałeś, zobacz. I tutaj mam na Minecrafta nagrywam.
No to dalej, nagrywaj.
Tylko nie wiem, czy wszystko widać, bo mam kiepską kamerkę, słabą. Ale dobra, tutaj stworzymy nowy świat i nazwiemy go może... Potrzymaj mi kamerkę.
Truptin. Truptin hip hop.
No, no dobra, ja nie wiem, dobra.
Ja napiszę! Ja napiszę.
Nie, ja napiszę, dobra. Śmietankowo
K hip hop.
kundlowy świat. Dobra.
A potem zrobisz śmietankowy hip hop.
Larsipian. I to jest tak.
Napiszesz tak. Słuchaj.
I nagrywam na dobra.
Takie coś, taka kreska. Hop.
No myślnik hip-hop.
Nie, nie. Jakie myślnik? Ej, myślnik to jest jak? Myślnik. Myślnik to jest takie coś, tak?
Myślnik to jest taka kreska.
No to myślnik.
No, kopalaka,
Kop, kop.
Ty co jest? Ratunku pustynia.
Ratunku nie zabije się na niej. Co to jest?
Siemanka, no, ja jeszcze raz tutaj jestem w tym i używam przereklamowanych rzeczy, wiem. I dobra, to co ty robisz? I kamerzysta nie rób tak.
Lepiej widać.
Kamerzysta nie rób tak, dobra. Zostaw tak jak było.
Nie, tak lepiej widać.
No nie wiem, jeszcze obejrzymy i zobaczymy. Nieważne. Tutaj zobacz.
Rozwal to drzewo.
No ba, rozwalę właśnie. Kupa laka. Taka. I drewno spadło. I achievement mam.
Jabłuszko jakieś tu jest?
Nie wiem. No i nie modeluję żadnego głosu, bo sam umiem tak udawać, bo to nie jest mój prawdziwy głos, od razu mówię. Nie tak jak prawdziwy śmietanka nie mówi, że to jest jego prawdziwy, ale to jest udawany głos. A rany, co ja robię.
Co to jest?
Teraz lepiej będzie widać, nie musisz trzymać.
Aha, ty nie musisz trzymać,
UFO!
ty jesteś kamerzystą, ty nie musisz trzymać.
Dobra, UFO leci. Nie.
To poleci, to jest!
Nie.
Prawie spadłem. Do kanionu, jej, kanion, jej! Jej, zobacz, jaki kanion! I co to znaczy?
Ale duży.
<laughs>
A takie coś będzie widać na tym?
No.
Ale duży.
Nie, to jest! I łapa, łapa. I no. I zmieniłem numer.
Co to jest?
Rubina mi przywiozłeś, dzięki.
Tu jest Robin. I kamera. Co robisz?
Jabłuszko!
O, jabłuszko. No fajnie.
A można drewniane, bo ja w Minecrafcie nie wiem, czy można drewniane, zobaczymy zaraz.
Jakie drewniane?
No nie da się drewnianego jabłuszka.
A zrób to coś.
Ja co?
No, jabłko i to.
Sadzonka tego? Ja nie rozumiem. Zrobimy sobie te kilof, bo nie warto drewnianych wszystkich itemów robić. Po prostu zrobimy sobie kilof, żeby wykopać tamte. Okej, kilof jest super. Super, super. Dobrze.
Zrobisz kilof. Nie, teraz nie.
Mam kilof.
No teraz tak.
No, wykuwam.
Wykop coś na tym czymś, tym na pustyni.
No tam się nie da. Ja jesteś dopiero początkowiczem Minecrafta, to wiesz.
Jak się nie da? No jak się nie da?
Nie da się tych.
Czego? A tutaj jest lawa?
I tak.
To wlejesz lawę tutaj, jak to wykopiemy.
Ale nie jestem na kreatywie, więc wiesz.
No ale wlejesz tu lawę.
Okej. Tylko że to będzie mój pomysł.
Ale nie, do góry zrobisz dziurę i wlejesz lawę przez tą dziurę.
Ale ja nie mam jeszcze lawy wokół.
I kupa laka.
Zrób tutaj dziurę, tu. I się przekopiemy tam.
Tam kobla pokopię, będzie spoko. Ja, ała.
Fajnie płyniesz.
No ba. Na żadnych modach nie gram, więc wiecie, nie będzie żadnego takiego. To jest taki pierwszy początkowy odcinek, więc wiecie, no. Kupa laka. Ja tej, tutaj jest dziwnie i w ogóle.
Puh, zrobimy jak...
Złota owca to jest, a nie świnia.
Nie przekopuj się tam na drugą stronę, żeby tutaj mógł zrobić co chcesz.
Mam 12 dirta i 13 cobblestone'a. Tutaj gdzieś takiej w jaskini będziemy mieć domek jak JJ Joker. On to fast filmiki nagrywał, to wiesz.
No, ja coś znam. Tylko mi zniszczył świątynię moją.
No bo my tutaj tacy starożytni jesteśmy. Pokupa lecę! Po co ja spadłem?
No właśnie, po co to zrobiłeś?
No chciałem zepchnąć owcę, a on na bam. Ja chcę zabić.
I było bam, bam, bum.
Gdzie to jest? To jest owca, a nie świnia. I tutaj będziemy mieli i wejście do chaty.
Ej, ale wejdź na samą górę.
Kurczę, kilo w miesiąc.
Ja chcę na samą górę wejść. Wejdź na samą górę.
Co jest? Koło kosmity jest ratunku. Kosmita siedzi obok mnie. To by było na tyle. Wiem, że takie krótkie odcinki i w ogóle muszę sprawdzić, ile nagrywam. Nie sorka, że 8-minutowe odcinki, ale tak jest. No. A więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, na razie.